Szanowni Państwo, witam w kolejnym odcinku Podróży z Przemolem. Dzisiaj trasa, która ma około 50 km i głównym celem są dwa zalewy w Kotlinach i w Czarnocinie. A w drodze powrotnej zajrzę jeszcze na Marysinek. Zobaczymy, czy prace w zagospodarowaniu terenu wokół Marysinka coś się posunęło do ubiegłego tygodnia. Zapraszam do oglądania. I szanowni Państwo, znajduję się na pograniczu Justynowa i Gałkówka, a dokładnie w Lesie Gałkowskim, gdzie szutrami premium udam się do miejscowości Zielona Góra. I dojechałem do czegoś, co się nazywa Nordic Walking Park Brójce. Mamy tutaj trasy do Nordic Walking. Mamy też tutaj przykładowe ćwiczenia na rozciągnięcie, na rozgrzewkę. No a obok tego znajduje się fantastyczny mor rowerowy. Znajdują się tutaj także stojaki na rowery z wszelkiego rodzaju narzędziami oraz pompką, ławeczki. Tam mamy domek grillowy. Naprawdę ciekawe miejsce.
I dojechałem do Kotlin, zbiornik wodny Kotliny. Niestety tutaj nie można wchodzić, zakaz chodzenia po skarpach ogrodlowań i zachowanie czystości. Postaram się podjechać tam, gdzie te samochody stoją. Od drugiej strony objadę cały zbiornik i potem udam się w kierunku następnego, czyli w kierunku Czarnocina. I dojechałem do słynnej zapory w Kotlinach. Tak to wygląda, proszę Państwa, spektakularnie. A tu w pełnej krasie zalew w Kotlinach. Myślałem, że tutaj będzie plaża, tak mi się dawniej wydawało, że jest, ale widocznie nie ma. No jest jak jest. No i tutaj tama. Za mną 25,7 km. Trochę świeci słońce, trochę pada deszcz. I co? Udajemy się w kierunku następnego zbiornika. I dojechałem, szanowni Państwo, nad zalew w Czarnocinie, ale niestety strasznie to zaniedbane wszystko jest. Echa świetności, że tak powiem, widać, że już dawno minęły. Wyspy całe zarośnięte. Nikt tutaj o to nie dba. Teren tutaj przyległy. Tutaj już nie ma żadnych tych alejek, żadnych ławeczek. Wszystko strasznie zaniedbane. Niby jacyś ludzie są, ale nie wygląda to najlepiej. I udaję się w drogę powrotną. Przede mną 15,9 km do Andrespola. I tam udam się jeszcze na Marysinek. Zobaczymy, co tam przez tydzień zrobiono w kwestii modernizacji miejsca odpoczynku. Jestem w miejscowości Danków, za mną 37 km. Pora na odpoczynek.
Niestety plan podjechania na Marcinek się nie udał, bo pogoda troszeczkę się popsuła. Przeczekam chwilkę na przystanku i jak się poprawi, to jeszcze podjadę zobaczyć na Marcinku.